Siemanko, dzisiaj ze składem przygotowaliśmy dla Was wrota narni. Będzie to polegało na tym, że startują dwie osoby, grają w kamień, papier, nożyce. Wygrana osoba wybiera swój tor. Na jednym torze będzie przeszkoda po drugiej stronie, a drugi będzie pusty. W dzisiejszym odcinku mamy również gościa specjalnego, którym jest Szymon.
Specjalnego! Tajemniczego!
Także zapraszam Was do oglądania i na początek może wystartują braciaki.
Jakieś podejrzenia?
No, Szymek, jak nie pułapki na myszy, to jakieś szkło albo
Węże, dzikie węże, nie.
No bo śledzi i tak dalej, to ciulno smród po prostu, ale jakieś takie przypołowe rzeczy.
3, 4.
Dobra, ja biorę ten.
Tutaj, twoja prawa, dobra. Ten za mną. Mów tam 3, 4.
3, 4.
Ale fart, Jezu! Ja pierdzielę. Kurczę? No, w cyckach.
Karol daleko poleciał.
Co?
Ty daleko poleciałeś.
Ja zgoliłem wąsa, to już nie latam jak mały. Za słabo trochę.
Jesteś debilem, naprawdę stary.
Ta pierdolę to. Weź ty to sobie wyciągaj.
Przewidywania?
No nie wiem, co to może być, ale czuję ich śmiechy kurwa na swoich plecach, więc no może być ciekawe.
No też nie obstawiam. Nie chcę przy pierwszym.
Ale koncentra, niech się chuj. Najgorsze.
Tak? No. Całe dwa?
No, całe dwa wylej.
Zemsta od Streicherów.
Ej, zrąbaliśmy, bliżej było dać, bo on nie doleci aż tu może.
No nie doleci, nie doleci.
A
Nie czuję, bo covida mam chyba.
3, 4. 3, 4. 3, 4. Ten.
3, 4, start! Ja nie doleciałem!
Ej, przed wyjazdem mówiłem do Matiego. Byle się tylko nie
A byłem pewny, że dacie dalej na tej.
A był taki plan, ja chciałem.
No właśnie. Nie, zmienię. Zajebiście.
Piona.
Przytulas!
Gdzie twoja dziewczyna ma okres?
Nie polewaj.
Polewaj? Mówię, że nie pijesz, Mat.
Jak w karlingu.
Dobra, jakieś macie te predykcje?
Ja mam dwa. Pierwsze, albo to może być mąka, bo przed chwilą wodę laliśmy, to się dobrze przyklei.
Albo kaktus.
Albo kaktus, no.
To jest gnój? Gnój.
Się to umyje.
Prosto, prosto.
Ten ślizg się będzie nazywał Szambo Nurek. Dobra, to szybko amerykamy. Raz, dwa, trzy.
O!
Dziękuję. Było prawo, później lewo. Lewo biorę.
Dobra.
Lewo?
Dobra, jesteście gotowi?
No.
Staj się rozpędźcie, bo strasznie wolno to leci.
No, to opona jednak.
3, 4.
Ale wali. Ale memy. Jeszcze kurtkę z takim poślizgiem wziąłem jak debil. Ale on tam ryjem przypierdzielił. Ja. Kurwa.
Ale ciągnie cię do gówna. Byłem dzisiaj z nimi obydwoma w sklepie i oni do mnie tak. Ja wiedziałem, że już że będzie gnój, oni do mnie tak. Stefan, ty może gnoju nawieziemy. A ja mówię, nie, co ty, nie ma czasu już, nie? Skurczybyk, ale menda.
Ej, macie jakiś ten starą szmatę, Szymek?
Konewką go spłukaj. Patrz jaki ogrodnik, kurwa. Na plażę? Karol tylko tak, tylko nie ujebcie mi prześcieradła niczym. Jeszcze <laughs> gówno.
Karol, to właśnie ty
Lepszy ten gnój niż jak w jakieś kaktusy wleciał czy coś.
No.
Ten sos pomidorowy też nie było fajny.
To takie bardziej psychiczne, kurde, a.
Kurwa.
Dobra, nie to tam, rybka co tam jest, jadę.
Ja też.
Nie wiem, którą stronę Karol wybierze, więc ustawię się dopiero po ich wylosowaniu i dostanie tym w mordę.
Dobry.
Zajebisty.
A szkoda, nie?
Chcecie?
Nie, dzięki. Już apetytu nie mam po tym gównie.
No jak widzowie stoję, to też nie mam.
3, 4. Dobra. Ten od Iwana. 3, 4.
Run.
Nie? No oszust. Ja na ciebie ten gnój wysypię.
Pokaż się!
Ej, Mat jeszcze nic nie trafił.
Piękny jesteś.
Karol, bierzemy to, co przygotowaliśmy owczarowi, nie?
Dawać ten paralizator. O ja dużo tego. Rzucił we mnie, k***a. Minąłem i bu. A ja właśnie tak jadę sobie myślę, ale zajebiście, jest, udało się.
Ja nie chcę, żeby tam stał Karol.
Czy kąpił ciebie, Szymek? Nie, niech leży, nie, nie,
Ale kur...
Tak?
nie, tak w drugą stronę. Tutaj daj, tutaj gdzieś daj, nie tu.
A może być. Nie, dalej, dalej troszkę.
Będzie kombo, kurde, pierw błąka, a później w kaktusa wpada.
No.
I dobre śledziki.
Daj tam coś jeszcze oprócz tych śledzi.
Nie no, śledzi są git, bo to je 150.
Z racji tego, że żaden z nich nic nie ma, żadnej kary, a to ostatni przejazd, to postanowiliśmy rozsypać na dwa, żeby obydwoj się oberwało.
Możesz robić taki sałatka ala Ivano Karolo. I tu ciasto ala Stefano Ivano.
Ja nie chcę, żeby tam stał Karol. Karol, chodź tu.
Do przewidywania?
Ja czuję, że Karol coś szykuje dla mnie. Ja pozostawiam kwestii przypadku. Dobra, no nie wiem, no lecę i tyle.
Ja dopiero tutaj.
Zamieniamy się, pójdziesz na prawą? Ja idę na tamtą.
3, 4.
Kurde, mówiłem bliżej mąkę. Tak myślałem właśnie.
Tak myślę, co tak chrupie ten śledź. W cebulice jestem. Nie mogliście wziąć bez cebuli śledziów?
A smaczne były?
Zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania i komentowania.
Na początku myślałem, że są okej, lubię śledzie, ale nie z robakami.
Ale kurwa się tu wkleiła ta mąka.
Zapomniałem, że tam gówno wcześniej leżało.
Możesz też to robić. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszamy do lajkowania i subskrybowania. I pozdrawiamy. Bye.
Siema.
Jo, na razie.